Zniszczone kluczowe obiekty sportowe to jedna z największych bolączek Prudnika po przejściu wielkiej wody. Ucierpieli też zwykli ludzie i prywatne biznesy. Dobrą wiadomością jest natomiast powrót prądu do większości domostw w gminie.
Pani Beata swoją restaurację w Prudniku prowadzi w budynku połączonym z największą w mieście halą sportową, gdzie mecze rozgrywa koszykarska Pogoń. Gdy w niedzielę 3-metrowa ściana wody uderzyła w obiekt, miała, jak sama przyznaje, wrażenie, że znajduje się na pokładzie Titanica.
Nagle jak woda zaczęła się wlewać, to zaczęła wypełniać, to zaczęliśmy po prostu być jak w akwarium, bo zaczęła się wypełniać ta woda, zalała, że powiem, pierwsze całe tutaj parter. Znaczy ja już tego nie widziałam, ja tylko to słyszałam, ten huk, ten przewracających się rzeczy.
Zejście wody ujawniło skalę zniszczeń rujnującą większość dorobku życia. Ale pani Beata nie pozostała sama. Do pomocy ruszyli uczniowie z pierwszego liceum ogólnokształcącego, którzy pomogli wynieść zniszczony sprzęt.
W naszej klasie jest Agnieszka, której rodzice mają tutaj tą restaurację i stwierdziliśmy, że właśnie zamiast na lekcję to pójdziemy tutaj pomóc i właśnie od godziny 8 tutaj sprzątamy i pomagamy.
Wyszła inicjatywa ze strony w sumie klasy, bo tak naprawdę każdy w sumie poczuł chyba potrzebę, żeby przyjść tutaj i pomóc naszej koleżance.
To po prostu przeżyłam totalny, totalny szok. Ludzie zaczęli przychodzić tutaj po prostu bezinteresownie, pytać się, co mają pomagać. Po prostu dostałam skrzydeł i wiary w ludzi. Powiem szczerze, jestem pod wrażeniem.
Natomiast prace w hali pomogą jedynie opróżnić to miejsce z połamanych elementów, bo nie ma złudzeń, by w najbliższym czasie powróciły tu jakiekolwiek rozgrywki.
Obiekty są ubezpieczone. Będziemy zgłaszać po kolei wszystkie zniszczenia do ubezpieczalni, starać się zrobić dokumentację, przede wszystkim ekspertyzy, czy fundamenty hali nie zostały podmyte i czy ta hala w ogóle nadaje się jeszcze do użytkowania.
Ucierpiał też budowany za kilkanaście milionów złotych stadion piłkarskiej Pogoni. W wersji optymistycznej jego zalanie doprowadzi do opóźnienia finalizacji inwestycji.
W stadionie została zalana elektronika, bo jest to nowoczesny obiekt jeszcze w trakcie budowy, więc pewne elementy będą wymagały wymiany.
Obecnie najważniejszą wiadomością w Prudniku jest fakt, że do miasta już niemal wszędzie powrócił prąd. Ale kierujący gminą wybiegają myślami też w przyszłość.
Prudnik na tą chwilę najbardziej będzie potrzebował wsparcia finansowego, bo wtedy najłatwiej tymi pieniędzmi w jakiśkolwiek sposób zarządzać. Czy to będą pieniądze rządowe, czy to będą jakieś pomocowe z darów, to już nie ma dla nas większego znaczenia. Te pieniądze będą potrzebne, żeby odbudować infrastrukturę, która została zniszczona.
Do gminy docierają też liczne dary, m.in. z miast partnerskich czy jak wczoraj z Baborowa. Z hali przy ulicy Kościuszki trafiają do powodzian. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.